Kilka słów na temat tego, jak autosabotaż może zadziałać na nasze otoczenie. I tytułem wstępu dużo sesji kinezjologicznych obecnie odbywa się online'owo. Rozmawiam z ludźmi z całego świata. Moje połączenie internetowe światłowód jest niezłe. Generalnie działa bardzo dobrze. Natomiast ostatnio miałam taki przypadek, w którym prowadzona sesja rwała się cały czas, zamrożało się, nie było słychać, nie było widać. Coś, co normalnie nie ma miejsca. I tak się działo do momentu, do którego nie popracowaliśmy z autosabotażem. Program sabotujący był tak silny, że w jakiś przedziwny wpływ miało to, um, oddziaływało to po prostu nawet na połączenie internetowe. I jak się nad tym zastanowimy od tej strony takiej wibracyjnej, to nie ma w tym nic, nic dziwnego, bo nasze pole, nawet elektromagnetyczne, jest silne. Wszystko, co nas otacza, też ma jakieś pole. My na to oddziałujemy, to oddziałuje na nas. I teraz jeżeli wszystko wokół ciebie przysięga się, żeby coś pozytywnego się w twoim życiu nie zadziało, no to może to jest autosabotaż. Może to jest gdzieś na bardzo nieświadomym poziomie. Jak masz taki cień podejrzenia, dzwoń do kinezjologa.